Gość Radia JARD.
Tak jak zapowiadałem, w studiu Radia JARD pojawił się gość, pan Konrad Zieleniecki, radny, przewodniczący Komisji Zagospodarowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska, rzecznik prasowy Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Białymstoku. Witam serdecznie.
Witam pana, witam wszystkich słuchaczy.
Panie Konradzie, ostatnio znów głośno zrobiło się o Centrum Handlowym Park. Około 40 pawilonów ma zostać zburzonych. Ludzie mają iść na bruk, to wszystko do końca 2017 roku. Chodzi o budowę centrum przesiadkowego i niezbędnej infrastruktury. Jakie stanowisko mają w tej sprawie radni Prawa i Sprawiedliwości?
Radni Prawa i Sprawiedliwości mają w tym względzie bardzo jasne stanowisko i podzielają obawy kupców z Centrum Park. Jak wiemy, czarne chmury zawisły nad tym centrum handlowym, które świetnie funkcjonuje już od ponad 20 lat.
Tak, dokładnie. W tym roku 25-lecie będą obchodzić.
Dokładnie tak. Chcielibyśmy, żeby kupcy mogli świętować te 25-lecie ze spokojnym sercem, z nadzieją na to, że będą mogli dalej rozwijać swoją działalność gospodarczą. Nie chcemy, żeby Centrum Park zostało zlikwidowane w żadnej części, a tak naprawdę do tego zmierza budowa intermodalnego węzła kolejowego i centrum przesiadkowego.
Mhm. Czy handlowcy, którzy mają tam pawilony, liczą, że miasto właśnie zmieni swoje plany co do tego zagospodarowania terenu? Czy jest to według pana możliwe? Czy możliwe jest budowanie tego centrum przesiadkowego, by nie likwidować żadnego z tych pawilonów?
Naszym zdaniem tak. Tak jak od początku tej sprawy powtarzam, należy rozwijać infrastrukturę miejską, ale robić to należy dla mieszkańców, a nie kosztem mieszkańców i kosztem ich miejsc pracy. Według tego, co się dowiedziałem od samych kupców, nie jest to ostateczna i nie jest to jedyna wersja projektu tego centrum przesiadkowego i węzła. Wcześniejsze projekty, które były przedstawiane kupcom, były całkiem zadowalające i również odpowiadały przedsiębiorcom. Nie ingerowały bowiem zbytnio w samą strukturę tych pawilonów i nie wymagane było, aby zostały zburzone.
No właśnie, powiedział pan, tak jak zapewne tutaj też kupcy przyznają panu rację i oczywiście wiele osób, które śledzi tę sprawę, że mając przed oczami to centrum handlowe, na pewno każdy z nas widzi, że ono nie jest może jakieś takie nowoczesne, estetyczne w porównaniu do tych wszystkich nowych obiektów pojawiających się w Białymstoku, ale jest ono miejscem pracy dla wielu osób.
Jak najbardziej. Mówi się o tym, że te pawilony z założenia miały mieć charakter tymczasowy. Tymczasem przez 20 lat doskonale zakorzeniła się tam drobna przedsiębiorczość. Funkcjonują tam różnorakie pawilony z różnymi usługami i tak naprawdę być może powinniśmy iść w modernizację, a nie w niszczenie tego, co jest. Każde miejsca pracy w Białymstoku są ważne. Szczególnie cenne jest dla nas Centrum Park. To jest tak naprawdę pierwsza tego rodzaju, można powiedzieć, mini galeria handlowa, kiedy jeszcze nie było galerii handlowych w naszym mieście. Mhm.
No właśnie, to dało początek, można powiedzieć, tutaj takim drobnemu handlu i takim galeriom handlowym w Białymstoku.
Dokładnie tak. Powstał taki impuls, który doskonale działa do dzisiaj.
Jest to bardzo cenne miejsce z punktu widzenia białostockiej przedsiębiorczości i powinno zostać.
No właśnie, w planach obok nowego dworca PKS są, właściwie mowa jest też o dwóch mniejszych centrach handlowych, o dwóch mniejszych galeriach. Ostatecznie tam też można byłoby przenieść te pawilony. To też jest jakaś alternatywa. Pytanie, czy handlowców byłoby stać na taki krok, czy te miejsca na wynajem nie byłyby dla nich zbyt drogie w tych obiektach?
Dlatego zwróciliśmy się do pana prezydenta jako radni o to, aby podjął szeroko zakrojone rozmowy z kupcami z Centrum Park. Takie rozmowy wcześniej już miały miejsce i warto przypomnieć, że w swojej kampanii wyborczej pan prezydent Truskolaski złożył obietnicę, że Centrum Park nie zostanie zniszczone, że nie zostaną zlikwidowane miejsca pracy. Apelujemy o to, aby pan prezydent dotrzymał swojego słowa, aby podjął rozmowy z kupcami i również, żeby przypomniana została ta pierwsza wersja projektu, która kupcom odpowiadała.
No właśnie, tak a propos, no to nie wiem, czy też pan śledzi trendy, jeżeli chodzi o właśnie zakupy w takich różnych obiektach. Część osób uważa, że to właśnie duże centra handlowe są dobrym miejscem do robienia zakupów. Z kolei są też zwolennicy takich mniejszych sklepików, butików, gdzie jest sprzedawca, który może im pomóc, gdzie nie ma takiej anonimowości, gdzie ludzie mogą w pewien sposób zapytać, poradzić się, jak wygląda na przykład jakiś towar na nim, powiedzmy ubranie, jak się ta osoba w tym czuje. Takie obiektywne zdanie. Tego też brakuje w dużych centrach handlowych.
Żyjemy w czasach trudnej i nierównej walki drobnej przedsiębiorczości z dużymi centrami handlowymi, z galeriami handlowymi. W mojej ocenie w takich dużych galeriach handlowych klient czuje się kompletnie anonimowo. Jest po prostu w jednej masie klientów wśród wielkiej masy punktów usługowych. Tymczasem w takich małych sklepikach, w takich małych pawilonach no, klient czuje się inaczej potraktowany, lepiej. Panie, które pracują w Centrum Park, są bardzo sympatyczne, także warto zachować takie miejsce dla nas teraz żyjących i dla potomności.
Czyli rozumiem, Prawo i Sprawiedliwość będzie jak najbardziej zabiegać o to, żeby to centrum handlowe Park w jakimś, jak największym stopniu przetrwało.
Przede wszystkim będziemy zabiegać o to, żeby zostały miejsca pracy, ponieważ każde miejsce pracy w Białymstoku jest ważne.
Dziękuję bardzo. Moim i Państwa gościem był Konrad Zieleniecki, radny, przewodniczący Komisji Zagospodarowania Przestrzennego i Ochrony Środowiska, rzecznik prasowy Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości w Białymstoku. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.